Cześć widzowie, witam was w chłodny poranek listopadowy. Jak widzicie, coś tam zacząłem działać tą koparką. Wczoraj udało mi się... Liza, nie drap się! Wczoraj udało mi się... Liza już nawet zdrowa. Zostały jej taka skóra goła. Już zdrowieje piesek. Tak? Już wraca do harców. Wraca do harców i psot. Tak? Taki jestem niegrzeczny. Wczoraj udało mi się zmienić olej w tym silniku. Filtry. No i powiem wam, że no nawet nie było tak źle. Przyzwoicie. Przyzwoicie nawet to wyglądało. Nawet filtry były założone zamiast jednego wstępnego, drugiego dokładnego, to dwa dokładne. Filtr oleju też tam nawet w miarę wyglądał. I co jeszcze mi się udało zrobić? Poprosiłem kuzyna, żeby mi pomógł zaspawać to ramię. Tak już w sumie kończyliśmy to spawać, już było ciemno. No ale nawet, że to nam, no nie jest cudo, ale myślę, że będzie ok. Myślę, że będzie ok. Jak na te warunki, co wczoraj były, to naprawdę to wyszło całkiem spoko. Wykręciłem sobie te nakrętki. Spróbuję teraz dzisiaj wybić tylko swocznie, przestawić to ramię do przodu i spróbować pracować na tym najdłuższym ramieniu. I co jeszcze? No i co, teraz ją odpalę. Ogólnie ma coś jeszcze, chyba te zaworki zwrotne ma coś tam przytkane, bo to paliwo cały czas schodzi. Nawet jak się zostawi na chwilę, zgasi, no to po jakiejś chwili tam ma ciężko ma załapać. Co jeszcze? Co jeszcze mi się udało zrobić? Aha, no przesmarowałem trochę te ramię. Nawet, że powiem wam, że to było, nawet bałem się, że to w ogóle nie jest tam nasmarowane czy zapieczone, ale nawet, że było nasmarowane. Co tam jeszcze wam mogę powiedzieć? No i chyba tyle. Teraz jeszcze tak, muszę dolać oleju hydrauliczno-przekładniowego do New Hollanda. Zapiąć przyczepę i będę próbował tam trochę wozić tego żwiru, bo tam mam takie fundamenty do obsypania i pasuje to zrobić właśnie przed mrozami.
No i co? No i tyle na razie. Jak coś tam, to jeszcze będę wam na bieżąco będę was informował. To cześć. Liza, pożegnaj się. No i słuchajcie, plan wykonany. Ramię przełożone. Trochę było z tym zabawy, ale dało się zrobić. Także jest wysunięty najdalej jak się tylko da. Koparka zatankowana, zalana płynem. I co? Jeszcze tylko muszę sprawdzić poziom tutaj hydrauliki w tym Holandzie. I można pracować. Dobra, wam nagram jeszcze jakiś filmik tam z pracy później. Aha, jeszcze mi zostało tak, ten olej hydrauliczny, tylko muszę się dowiedzieć, jakie filtry. I właśnie nie wiem, jak tutaj się wymienia ten olej w zwolnicach. Nie wiem, jak tam macie jakieś informacje, to bardzo bym prosił o pomoc. Tak te zwolnice wyglądają. Tu od spodu jest co prawda jakiś spust, ale nie wiem którędy by to nalewać. Jeszcze najwyżej później sobie wezmę karcherem i to wyczyszczę ładnie wszystko. I może się tam coś okaże, ale jak tam macie jakieś informacje, gdzie to lać, to bardzo proszę o opisanie w komentarzach. No to dobra, do zobaczenia. No i dobra, dojeżdżamy do stawu. Będziemy powoli zjeżdżać. Jeszcze zrzucę tutaj, trochę sobie wyrównam. Są to moje pierwsze godziny w operowaniu, także nie śmiać się. Czy pierwsze godziny? No ja wiem, z godzinę już tak pracowałem. Na koparce, no bo wcześniej tym ostrówkiem coś tam jeszcze grzebałem.
Także dopiero się uczę. A, ma jeszcze takie coś ta koparka, że nie wiem, nie ma hamulca obrotu. Ona chyba nie mają tego hamulca. Ale właśnie jak się ją ustawi gdzieś pod górkę, to ona samoczynnie sobie opada. Widzicie? Nic nie robię, a ona sobie dąży właśnie do swojej pozycji jak gdyby wyjściowej grawitacyjnie. Trzeba to właśnie kontrolować. Nie wiem, czy tak ma być, czy to tam jest coś uszkodzone. Tak mi to na razie niezdarnie wychodzi. No ale mówię, pierwsze godziny. Dobra. To sobie może tutaj zrzucimy. Gdzie luzy na tym ramieniu są, na ramieniu, na łyżce są strasznie wielkie. Ale na razie chyba z tym nie będę się aż tak przejmował tym. Zobaczę, jak będzie chwila, to się tym zajmę. Chcę tutaj wyrównać, żeby tam można było później wjechać. Żeby koparka nie była pochylona. Się już plątam. No i dobra, odbite by było.
Także koparka pracuje. Co jeszcze zauważyłem z tą jazdą? Najgorsze jest pierwsze tam 2-3 metry do przejechania. Tak ją strasznie dusi. A później tak jakby, nie wiem, albo jak już ten olej pójdzie do ciepły do silników, to idzie lepiej po prostu. No nie wiem, co to może być. O kurczę. Ja jestem taki trochę bogobojny na takie różne przechyły. Dobra, zobaczymy, jak daleko dojdziemy. Już błoto. O, dobra. Wystarczy tyle. I coś tutaj może podziałamy. I ciepłociutko. I to już jest, powiem wam, ta część, która tam była kiedyś robiona. Czyli tu powinno być głębiej. Wybiorę sobie stąd to błoto, tak żeby już został sam ten żwirek. Nie wiem, czy w ogóle w takie błoto będzie można wjechać. No nie wiem, zobaczymy.
Najwyżej coś będę z płytami drogowymi kombinował, żeby je poustawiać. To jest taki muł z takim piaskiem, no nie wiem. Zobaczymy, jak to tam będzie z tym. Jest troszeczkę głębiej. A kurczę. Mylą mi się coś te ruchy. Chyba w Ostrówku mam inaczej. I właśnie mi się to myli. No, zobaczymy tutaj. Ramie całe, jeszcze całe. Patrzcie, jak tu jest głęboko. Mówię, nie? Niecałe nawet pół metra chyba wody. Teraz jadę już po dnie. Ciekawe, czy będą jakieś skarby. Na razie widzę jakieś patyki. No nie wiem, czy po tym mule. Co to jest? Czy to są patyki, czy jakieś karabiny maszynowe? Chyba patyki. No i witajcie. Jak widzicie, podjechałem sobie przyczepą. Tu sobie troszeczkę usypałem. I próbuję to jakoś tam ładować. Tak, te ruchy mam jeszcze takie nieskoordynowane. Mówię, jest dzień, muszę jeszcze popracować, żeby tak nabrać wprawy. Ale zaczynam kumać, o co chodzi.
No myślę, że coś z tego będzie, no. Przyczepa będzie do mycia. Zapewne. Myślałem też usypywać tutaj, powiedzmy sobie, trochę. Dopiero później ją ładować na przyczepę. No ale to dwa razy ta sama robota, także już lepiej, kurczę, chyba to mokre wozić. To było to od razu, niż to później usypywać, później stąd brać. A nie jest daleko, także nie będzie z tym kłopotu. Bo jakby gdzieś dalej było, no to wiadomo, że to wszystko jest strasznie ciężkie. Nawet się fajnie będzie to ładowało. Myślę, że całą spokojnie dam radę załadować przyczepę. Czy no nie będę ładował całej, chodzi mi o bez jakichś tam alepejskich kombinacji. Że się po prostu udają załadować w miarę fajnie. No i tyle. No tak to wygląda. Ta praca. Nauka. Że tam sobie tak usypałem na razie. Trochę tego dusi silnik przy jednoczesnym obrocie i podnoszeniu. Będę musiał trochę gaz zwiększyć. A kurczę. Nie w tą stronę.
Ale chyba nie najgorzej mi to idzie. Przejdzie. Przejdzie. Okej. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. No, się tak przyjemnie tą koparką pracuje. Jak jeszcze dojdę do wprawy, to myślę, że nie będzie tragedii. Myślałem, że to tak będzie, nie będzie ona tak płynnie chodzić. To nawet, że w miarę, że to nawet fajnie idzie. Dobra. Podnosimy. Tylko ten skręt, kurczę, żeby nie uciekał. To by było fajnie. Tak to trzeba cały czas korygować go. O kurczę. Fontanna. Tam się błotko pewnie zrobiło. No nic, zobaczymy. No jak będzie źle to wozić, to będę po prostu sobie przeładowywał na brzeg i później jeszcze raz. No ale wydaje mi się, że lepiej chyba od razu to przewieźć, niż się tak bawić po kilka razy. Ciężko je jednocześnie podnosić i skręcać. Jak zauważyłem. A kurczę. Jeszcze brak wprawy. Dobra. Powolutku, żeby nie było fontanny. Dobra, tam bardziej nasypiemy. Do tej roboty była lepsza ta przyczepa bez tych burt. No ale tak jak mówiłem, ten siłownik niej coś jest nie bardzo.
No i trzeba to robić. No i słuchajcie, meldunek z prac. Wywiozłem 3 przyczepy tego alażwiru. Tylko był problem, bo jak stałem tutaj na dole, to tutaj zawadzałem o ten brzeg i nie dało się rady obrócić. Dlatego musiałem tu jeszcze podsypać trochę tego żwiru. I nie chciałem wjeżdżać w taki mokry, bo on by się rozeszedł, dlatego zająłem się tam trochę, tamtą stroną, żeby to w miarę obeschło. Ale tu już widzę, że można by w sumie spróbować tutaj wjechać. No i co? Wybierałem na razie z tego miejsca. Tu jest tak dosyć głęboko. No i co? No i sobie teraz robię. Tu sobie trochę zacząłem działać. Tak sobie to zrobiłem. Taką półeczkę na razie, ścieżkę. Korzenie wdaję na spód z tych krzaków i reszta idzie na górę. Tak robię to praktycznie pół na pół. Pół w skarpie tej ścieżki, a pół w stawie. I oczywiście trzeba usypywać tutaj trochę od stawu, trochę wyżej, bo jak koparka wjedzie, to to wszystko siada. No dobra, na razie koparka się fajnie sprawuje. Pracuje, daje radę. Okej. No i dobra, wjechałem sobie tutaj i zobaczcie, jak tu jest głęboko. Łyżka jest taka. Aha, no i mimo, że podrzuciłem, to dalej kurczę się nie obrócę. Ale zobaczę, może jak tutaj siądzie trochę ten brzeg, to może się koparka troszeczkę przechyli i będzie się dało obracać. Zobaczcie, tu już jest dno. Czarnoziem. Nie wiem, czy to ładować, kurczę, chyba załaduję sobie tą ziemię od razu na koparkę, na przyczepę. Tu będę musiał chyba cofnąć. O, żeby to nie wyleciało. Dobra, cofniemy sobie troszeczkę.